Ogromna wtopa Federacji Stars Fight MMA. Na wstępie jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Na polskim rynku freak fightów, jak wiadomo, panuje już spory przesyt. Fame MMA, High League, Prime MMA, Royal Division, MMA VIP, a niedługo White MMA, zapomniana już Hype MMA, Freak Fighters, Pink MMA, no można by ich dużo jeszcze wymieniać, a poza nimi jeszcze Alcomasters, Live Game, Casino Star oraz Move Federation. Do tego zacnego grona federację chciała dołączyć branża telewizyjna z własną federacją Stars Fight MMA, gdzie jak sami zapowiadali, miało być to coś nowego. Stars Fight MMA to najbardziej innowacyjne i spektakularne polskie przedsięwzięcie rozrywkowo-sportowe ostatnich lat. Projekt skupia się na zdrowej rywalizacji, łącząc świat sportu i telewizji. Federacja Stars Fight tworzy zupełnie nową jakość amatorskich starć MMA gwiazd. Ma zamiar odczarować aktualny, dość niekorzystny wizerunek organizacji freak fightowych. Skupia się na aspekcie sportowym, artystycznym, jak również charytatywnym. W związku z charakterystyką gali pojawią się na niej osoby, które w większości nigdy wcześniej nie miały okazji spróbować swoich sił w oktagonie. Do współpracy zaproszono gwiazdy, które swoją publiczną działalnością promują dobre wzorce, kulturę osobistą opartą na szacunku do przeciwnika i widza. Jest dużo znanych celebrytów, artystów, którzy chcieliby się sprawdzić w tej dyscyplinie sportu, ale nie mają gdzie, ponieważ zbyt dbają o swój wizerunek. Postanowiliśmy więc stworzyć takie miejsce, zdradzają producenci. Naszą federację można porównać do tańca z gwiazdami. Nie musisz być wybitnym tancerzem, czy w tym przypadku zawodnikiem mieszanych sztuk walk, żeby się sprawdzić i przeżyć wyjątkową przygodę, zdradzają producenci. Za nami jednak już pierwsza konferencja, która trwała bardzo krótko, bo zobaczyliśmy na niej jedynie pierwszy panel, no i cóż, więcej nie było dane nam zobaczyć, bo na tym konferencja się zakończyła i prawdopodobnie jest to koniec federacji Stars Fight MMA.
No i następna federacja. Nie dotrwała nawet do jednej konferencji. No Stars chociaż dwie konferencje zrobiła, tu nie dotarli nawet do końca jednej. Niestety, kochani, po konferencji, po gali, po federacji.
Dobra, już chyba po konferencji, po całej gali, koniec, <laughs> skończyło się. Ale jaja, ale
Natomiast federacja zdradza, że jeszcze wydadzą komunikat odnośnie tego wydarzenia. W dniu jutrzejszym pojawi się oficjalne oświadczenie federacji. Jest to z pewnością nietypowa sytuacja, gdzie federacja upadła już w trakcie konferencji na niecały tydzień przed swoją debiutancką galą.
Poproszę o jakieś brawa.
Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!